Żywoty świętych pańskich na każdy dzień roku. Subskrybuj Nauki Katolickie i otrzymuj powiadomienia. 11 lutego. Siedmiu założycieli zakonu serwitów, czyli sług Maryi. Uroczystość ta ustanowioną została około roku pańskiego 1251. Miasto włoskie Florencya posiadało w pierwszej połowie XIII wieku siedmiu znakomitych obywateli, celujących nauką, majątkiem i znaczeniem. Imiona ich są Bonfilinsz, Bonajunkta, Benedykt, Bartłomiej, Uguccio, Sosteniusz i Aleksy. Pobożni ci mężowie założyli stowarzyszenie, zwane po włosku Laudesi, to znaczy Chwalcy. Członkowie tego towarzystwa schodzili się w święto Matki Boskiej do kaplicy i przepędzali czas na wspólnych modlitwach, śpiewaniu psalmów i hymnów. W dzień wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny towarzystwo wspomniane obchodziło owe święto z szczególną uroczystością. Siedmiu obywateli miało widzenie Matki Boskiej, która ich zachęciła, by wyrzekli się świata, a całkiem oddali na jej służbę i służbę Jezusa Chrystusa. Matka Boska w objawieniu mówiła do każdego z osobna równocześnie, każdemu z nich więc zdawało się, że sam tylko miał widzenie. Gdy się pokazało, że Matka Boska wszystkim siedmiu się objawiła, postanowili poskładać miejskie urzędy, majątek rozdać na ubogich i usunąć się od świata, co też z pozwoleniem biskupa wykonali. Udali się poza mury miasta do wioski Karamaska, gdzie złożyli bogate swe ubiory, a przywdziali włosienicę, na nią niepozorne szare odzienie i przepasali się łańcuchem. Zawiązawszy się w towarzystwo, przepisali sobie sami regułę, zupełne ubóstwo, surową pokutę, bezustanną modlitwę, posłuszeństwo zwierzchności duchownej i szczególną cześć Maryi. Ponieważ dobrowolnie przyjęty sposób takiego życia potrzebował zatwierdzenia biskupa, więc jeszcze raz musieli wrócić do miasta. Na ich widok wybiegło mnóstwo ludu, jedni wzruszeni patrzyli na nich ze łzą w oku, ale byli i tacy, którzy ich zwali szaleńcami. Że szaleńcami nie byli, Bóg to zaraz cudem okazał, gdyż małe niemowlęta wyciągając rączki do świętych mężów, w głos wołały: oto słudzy Maryi, oto słudzy Maryi. Nazwa sług Maryi pozostała na zawsze zakonowi. Nazywają się także z łacińska serwitami, od wyrazu servus, co znaczy sługa. Właściwie nie mieli oni zamiaru zakładać zakonu, tylko odosobnieni od świata pędzić życie na modlitwie i umartwieniu. Obrali sobie Bonfiliusza za przełożonego, bo był z nich najstarszym i najpobożniejszym. Do towarzystwa żadnych nie chcieli przyjmować członków. Jednakże świątobliwość ich znalazła wnet rozgłos i ze wszech stron zbiegali się do nich ludzie po radę i naukę, co przeszkadzało im w modlitwie. Opuścili więc zajmowany dotąd domek, a udali się na pustą i stromą górę Senario, gdzie urządzili w zwaliskach starego zamczyska kaplicę, a dla siebie osobne chatki poczynili. Tu pędzili tak surowe życie pokutnicze, że poseł papieski, który ich odwiedził, nakazał złagodzić surowość ćwiczeń. Mężowie święci usłuchali rozkazu, ale zarazem prosili o reguły.
Trzeciej niedzieli postu, a było to 28 lutego wśród ostrej zimy, nagle winnica przez nich założona pięknie się zazieleniła i pokryła się obficie dojrzałymi winogronami. Cud był widoczny, ale pustelnicy nie umieli sobie znaczenia jego wytłumaczyć. Donieśli więc o tem natychmiast biskupowi we Florencyi. Ten uprzedniej nocy miał osobliwszy sen, zdawało mu się, że widzi winną macicę, z której 7 przepysznych wyrastało szczepów, a z każdego szczepu po 7 gałązek. Prócz tego zdawało mu się, jakoby słyszał Najświętszą Pannę mówiącą, że ten winny szczep bardzo się rozszerzy. Przypomniawszy sobie biskup swój sen i słysząc o cudzie, zrozumiał wszystko. Udawszy się więc na górę Senario, wytłumaczył wolę boską braciom, powiadając, że mają do swego grona przyjmować tych, którzy się zgłoszą. Święci mężowie przyrzekli, że od pierwszej Wielkiej Nocy przypuszczą do swego grona proszących. Sami zaś odtąd poszcząc i modląc się, prosili Boga, by nie dopuścił, iżby kto niegodny się dostał do ich zakonu. W Wielki Piątek wieczorem objawiła im się Maryja, otoczona aniołami i ubrana w żałobną suknię. Jedni aniołowie mieli z sobą narzędzia męki pańskiej, inni regułę świętego Augustyna, czarne odzienie i palmę. Maryja podała zdumionym braciom czarne odzienie, mówiąc: wybrałam was na me sługi, abyście pod moim imieniem uprawiali winnicę Syna mojego. To czarne, żałobne odzienie ma wam przypominać boleści, którem wycierpiała wówczas pod krzyżem. Reguła Augustyna niech będzie dla was zasadą życia, a palma ta jest zadatkiem wiecznej chwały waszej w niebie, gdy na ziemi w służbie mojej wytrwacie. Również ukazała się Najświętsza Panna biskupowi florenckiemu, rozkazując, by jej sługom nadał czarne odzienie, jakie im już pokazała. Biskup z radością wykonał ten rozkaz i w pierwsze święto wielkanocne był obecny obłóczynom takowych 7 świętych mężów, jako też kilku przyjętych członków. Tym sposobem powstał zakon, pod nazwą Serwitów, czyli Sług Maryi, który papież Innocenty IV roku 1251 potwierdził. W 70 lat później zakon liczył już przeszło 10 tysięcy członków. Prócz tego powstał taki sam zakon żeński, a Filip Benicjusz, generał serwitów, w latach 1267 do 1285 założył takież bractwo, raczej zakon dla świeckich płci obojga. Pierwszą przełożoną zakonu świeckiego żeńskiego była słynna Juliana Falconieri. Zakon ten tak męski, jak żeński istnieje pod tytułem Arcybractwo Szkaplerza Matki Boskiej Bolesnej z Czarnym Szkaplerzem i bardzo jest rozpowszechniony pomiędzy ludem. Kościół Święty ustanowił uroczystość tych świętych na 11 lutego. Nauka moralna. Cześć Matki Boskiej Bolesnej istnieje już od samego zawiązku Kościoła. Święta tradycja, czyli podanie, opowiada nam w tym względzie, co następuje. Apostoł i ewangelista Jan Święty, do którego Jezus rzekł z krzyża, oto Matka Twoja, Ewangelia Świętego Jana, rozdział 19, wers 27, zabrał Matkę Jezusową do siebie. Po jej chwalebnem wniebowzięciu Jan Święty bardzo tęsknił, udawał się na miejsce, gdzie miecz boleści serce Maryi przeniknął, na górę Kalwaryjską.
Tam modlił się, aby Najświętsza Panna pozwoliła mu jeszcze raz oglądać na ziemi twarz swoją. Podobało się Panu Bogu wysłuchać tej modlitwy i ukazała mu się Najświętsza Panna w towarzystwie Jezusa Chrystusa. Jan słyszał, jak Maryja prosiła Jezusa, aby tak jemu, jak i wszystkim, którzy boleści jej rozpamiętywać będą, udzielił szczególnych łask. Na to rzekł Pan Jezus, czterech łask spodziewać się mogą czciciele Twoich boleści. Pierwsza łaska. Żalu doskonałego za grzechy przed śmiercią. Druga łaska. Pomocy w utrapieniach, mianowicie w ostatniej godzinie. Trzecia łaska. Głębokiego zrozumienia moich i Twoich boleści i współczucia dla nich. Czwarta łaska. Łaski, że wstawienia się Twojego za nimi chętnie wysłucham. Kościół Święty wybrał z całego morza boleści Najświętszej Panny tylko 7 następujących: przepowiednie Symeona, ucieczkę do Egiptu, zgubienie dwunastoletniego Jezusa w Jerozolimie, spotkanie się z Jezusem w drodze na Golgotę, stanie pod krzyżem przez 3 godziny i przypatrywanie się konaniu Jezusa, zdjęcie ciała Jezusowego z krzyża i złożenie do grobu. Cześć tych głównych boleści Kościół Święty tak bardzo wiernym zaleca, że nawet na ten cel 2 doroczne święta ustanowił. Pierwsze przypada w piątek przed Wielkim Tygodniem, drugie na trzecią niedzielę we wrześniu. Prócz tego istnieje po całym świecie mnóstwo kościołów i kaplic, różaniec o 7 boleściach, do którego znaczna liczba odpustów przywiązana. Zbawiciel swą Matkę Bolesną dał i nam, weźmijmy ją przeto też do siebie, to jest czcijmy ją, rozmyślajmy jej życie, cnoty i boleści, a zjednamy sobie opiekę i tu w doczesności i wieczności. Modlitwa do Matki Boskiej Bolesnej. O słodka Maryjo Panno! Przez miecz boleści, który przeszył Twą duszę, gdyś widziała Syna Twego najdroższego na krzyżu wzniesionego, obnażonego, przybitego do pręgierza hańby, pokrytego ranami i bliznami, uproś nam tę łaskę, aby serce nasze również było mieczem żalu za grzechy przeszyte i grotem miłości Bożej zranione. O Panno Święta! Przez te niewypowiedziane cierpienia, któreś bez skargi przeniosła, gdy stojąc pod krzyżem, słyszałaś Syna Twego polecającego Cię Janowi Świętemu, wydającego głos wielki i oddającego ducha swego w ręce Boga Ojca, wspomóż nas przy końcu życia naszego. Gdy język nasz nie będzie już mógł Cię wzywać, gdy oczy nasze zamkną się na światło, a uszy nasze na wszystkie świata odgłosy, kiedy nas wszystkie siły opuszczą, wspomnij wtedy, o Matko Najmiłosierniejsza, o tych modłach, jakie do Boga w Twej obecności wznosimy, Twojej je polecając dobroci. Wspomóż nas w godzinę niebezpieczeństwa strasznego i racz dusze nasze przedstawić Synowi Twemu Boskiemu, aby za przyczyną Twoją ocalił je od wszelkiego cierpienia i wprowadził do wiekuistego w niebieskiej Ojczyźnie spoczynku.
O Panno Najczystsza! Przez te ciężkie westchnienia, które się wyrywały z Twej piersi wezbranej boleścią, gdy przyjmując w swe ręce Syna ukochanego zdjętego z krzyża, wpatrywałaś się w ciało Jego uwielbione, pokryte ranami i w oblicze Jego tak przecudnie piękne, a śmiercią tak zeszpecone, spraw, błagamy Cię, abyśmy opłakiwali nasze grzechy i aby pokuta uleczyła rany tych grzeszników, żeby w chwili, gdy śmierć ciało nasze przedmiotem wstrętu uczyni dla wszystkich, dusza nasza jaśniejąca pięknością zasłużyła na przyjęcie jej w objęcia najsłodszego Jezusa Syna Twojego, a Pana naszego. Amen. Zapisz się do nauk katolickich i otrzymuj żywoty świętych każdego dnia. Link do zapisu w opisie filmu. Dla komfortu słuchania nauk zrezygnowaliśmy z reklam na naszym kanale. Jeżeli masz możliwość, aby nas wspierać, skorzystaj z linków w opisie. Błogosławionego dnia.